Witaj, nie wybrałeś niebezpieczną drogę, przybywając tutaj. Tu nie jest bezpiecznie. Gdyby ktoś cię z kotów zobaczył, pewnie już by cię zaatakowali. Więc proszę nie chodź tak po terenach, jeśli ich nie znasz. W ogóle co tutaj robisz? Może najpierw przedstawię się. Jestem Strumień, jestem medyczką z klanu wiatru. Mogę chodzić gdzie chcę i nie musisz mi mówić. Nawet gdyby ktoś mnie zaatakował, dałabym sobie radę. Pozwól, że zabiorę cię do swojego klanu. Poznasz tam koty. Może nawet uda ci się dołączyć do naszego klanu, jeśli tylko porozmawiasz z moim przywódcą. Pamiętaj, nie mam zamiaru ciebie zaatakować, tylko chcę ci pomóc, więc proszę nie podnoś na mnie głosu. Dobrze, nie będę już podnosić głosu, ale nie mów mi, co mam robić. Jeśli będę chcieć, to pójdę z tobą. Jeśli nie, to zostanę tutaj i będę robić, co chcę. Ale dobrze, w porządku, zgodzę się pójść z tobą. A tak poza tym nazywam się Piórko. Strumieniu, kto to jest? Miałaś nikogo nie przyprowadzać. A jednak przyprowadziłaś tu nieznanego kota. Dobrze wiesz, że mamy problemy w klanie i nie potrzebujemy tutaj kolejnych problemów. Zabierz go stąd, zanim ja się nim zajmę. I to już! Czarna Gwiazdo, dobrze wiesz, że mamy problemy w klanie. Nasz klan ledwo żyje. Mamy problemy z polowaniem, a w naszym klanie nie ma uczniów. A dobrze wiesz, jak bardzo nam się przyda uczeń. Widzę, że ten kot jest silny. Widziałam go, jak polował, więc proszę zgódź się zostawić go w klanie. Będę pilnować tego, aby się uczył wszystkiego, co się da. W porządku, zgadzam się, ale masz go pilnować, bo jeśli coś zawinie, to nasz klan będzie miał problemy tylko przez niego, a to będzie tylko twoja wina. Jutro o północy nadam mu imię ucznia. Więc teraz zabierz go do swojego legowiska, a ja za chwilę zbiorę zebranie. Co za nowy jakiś sierściuch. Pewnie okaże się, że nawet polować nie potrafi. Oho, widzę, że szykuje nam się nowy uczeń do klanu. Nigdy już ich dawno nie przyjmowali. Dobra, zamknij się cedrowe serce, tylko słuchaj przywódcy, co ma do powiedzenia. Dobrze, już będę cicho, złote futro.
Drogie klanie, jak dobrze wiecie, jesteśmy w złej sytuacji postawieni i musicie zrozumieć pewną rzecz. Jak dobrze wiecie, Strumień przyprowadziła do naszego klanu kota o imieniu Piórko. Jutro o północy zostanie mu nadane imię ucznia. I jeszcze muszę też nadać mu mentora. Mentorem albo mentorką zostanie Cedrowe Serce. Cedrowe Serce, wiem, że poradzisz sobie i proszę, przyjmij go jako naszego ucznia klanu Wiatru. Czarnogwiazdo, nie ma mowy, że zostanę jej mentorem. Proszę, wybierz kogoś innego, ale nie tylko mnie. W porządku, nie będę ciebie zmuszać, abyś został jej mentorem. A więc mentorem zostanie Błotniste Futro. Ale Czarna Gwiazdo, ja nie chcę być mentorem jakiegoś sierściucha. Ledwo co do nas dołączył ten kot, a my mamy już mu ufać? Ja najlepiej bym go wziął i wyrzucił gdzieś do lasu, żeby sobie sam poradził, a nie będzie czekał, aż mu jedzenie przyniesiemy pod sam nos. Błotniste Futro ma rację. Tak, ja też się zgadzam. Nikt z nas nie chce zostać jej mentorem. Macie być cicho. Jej mentorem będzie Błotniste Futro. I nie macie nic do gadania.